O, kuleczka biegnie. Patrzcie. Kuleczka. Co tu robisz? Kuleczka chyba wie, że dzisiaj będzie dostawała jedzonko. Kuleczka. Na schodkach siedziała grzecznie. Malutka, już się oblizuje. Musiała coś jeść niedawno. Hmm. Idziemy z kuleczką. Patrzcie. No chodź. Kuleczka. Patrzcie. O. Biegnie? No dawaj. Dawaj. No. Pokaż, jak biegasz. Pokaż, jak biegasz. Patrzcie. Rozpędza się. Rozpędza się, rozpędza się, rozpędza się. I się nie rozpędziło. Rozpędza się. Co? Jedzonko chcesz? No to zobaczysz zaraz. Będziesz jadła. Patrzcie, już idzie. O! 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 Patrzcie na to. Jaka głodna. Patrzcie, zaraz to rozszarpie. Ale długo czekała. Kuleczka, co ty tam masz? W końcu nasza kochana kuleczka je. Patrzcie. Jak przybiegła radośnie. Malutka. Spójrzcie na kuleczkę. Powolutku. Jedz, nikt ci nie zabierze.
Oczywiście nasza kochana kuleczka nie zostawi ani kawałka i ani kropelki. Niech sobie zje spokojnie. Cóż to za groźna bestia. To tylko kuleczka. Co malutka? O! Kuleczka kicha. Co się stało? Może jej do noska wpadło. <coughs> Patrzcie, jak wylizuje. Na pewno się cieszy. Dawno jej nie dawałem tego jedzonka. <coughs> Już prawie wszystko wylizane. Tygrys kuleczka. Kotuś domowy. <laughs> Kotusia domowa. Nasza kotusia domowa. Kotusia? Gdzie uciekasz? Nie uciekaj. Wszystko w porządku? W porządku. Kuleczka? Jeszcze idziesz tu do nas? A co tu jest? Co tu jest? Co to? Karbotaur i kuleczka.